Hej wszystkim, witam Was serdecznie ponownie tutaj u mnie na kanale. Ja jestem Aga, a dzisiaj długo przeze mnie wyczekiwany film, czyli film z moim T B R-em na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jak widzicie, za mną jest już wózeczek na książki. Mega się z niego cieszę, jestem z niego mega zadowolona. On jest z Sinsaya, link do niego zostawię Wam oczywiście w opisie. I dzisiaj wybierzemy sobie dwadzieścia pięć książek na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Z T B R-u z zeszłego roku jestem bardzo zadowolona i naprawdę rzetelnie czytałam te książki, więc mam nadzieję, że w tym roku również będzie tak samo. E, oczywiście nie czytałam też wszystkich książek z mojego T B R-u z tamtego roku, więc pojawią się one w tegorocznym T B R-ze. Mam nadzieję, że taki film Wam się podoba, bo teraz będzie dużo właśnie takich filmów z planowaniem, z różnymi celami, podsumowującymi, więc naprawdę, naprawdę będą fajne treści i ja zawsze się cieszę na ten początek roku, bo wszystko wydaje się takie świeże, można sobie wszystko zaplanować, stać się troszeczkę lepszym niż w poprzednim roku, więc słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, bo nie chcę, żeby ten film trwał bardzo długo, zapraszam Was do oglądania. Oczywiście o T B R-ze z tamtego roku również będę Wam opowiadała, ale to w innym filmie, takim troszeczkę podsumowującym cały rok. Tam sobie skonfrontujemy to, ile książek z tego T B R-u przeczytałam, jak one mi się podobały i tak dalej, i tak dalej. E, a ja zaczynam sobie w sumie tak dosyć płynnie właśnie od pokazania Wam książek na ten rok, na ten T B R. Tak naprawdę to są książki, które miałam w tamtym roku na T B R-ze, ale nie udało mi się ich przeczytać, więc lecimy z pierwszą kategorią. Ja sobie w tamtym roku postanowiłam, że przeczytam wszystkie książki Jojo Moyes. Niestety mi się to nie udało, dalej jestem w trakcie czytania i w tym roku chciałabym właśnie to wyzwanie dokończyć do Was z takim naprawdę obszernym filmem o tej autorce i o jej twórczości. I słuchajcie, książki, które mi się nie udało przeczytać od Jojo Moyes, to jest Dziewczyna, którą kochałeś i on, i ona mnie bardzo, bardzo kusi do przeczytania, chociaż jest grubaskiem, bo nie oszukujmy się, że wszystkie książki tej autorki są dosyć obszerne, więc to będzie pierwsza propozycja. Kompletnie nie wiem, o czym są te wszystkie jej książki, wszystkie są takim troszeczkę obyczajem, ale chciałabym w tym roku po prostu dokończyć to wyzwanie, które sobie narzuciłam i przeczytać już wszystkie książki tej autorki, więc to jest pierwsza propozycja i je sobie będę układała tutaj u góry na moim wózeczku. Mam nadzieję, że nic tutaj nie będzie nam leciało. Kolejna, chyba jeszcze obszerniejsza, W samym sercu morza. Jeżeli będę mówiła przez nos, to bardzo Was przepraszam, ale jestem chora. W samym sercu morza również obyczajówka, również od tej samej autorki. Zobaczymy, czy się polubię z tymi książkami. Możecie mi pisać w komentarzach, od której mam zacząć. Jeżeli którąś czytaliście, oczywiście dajcie mi znać, czy warto, czy nie warto, czy Wam się spodobała, czy też nie. Tutaj Wam poka- O, <laughs> tak myślałam. Tutaj Wam pokażę tak szybko te książki tej autorki, tylko tytuły, których nie czytałam. Część mi się udało przeczytać, no ale jak widzicie nie wszystkie, ponieważ miałam tak w tamtym roku, że po książkach Jojo Moyes szybko bardzo wpadałam w zastój czytelniczy Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. I mamy tutaj książkę we wspólnym rytmie. Kolejną książką jest Pod osłoną deszczu. Tak mi pasuje ta książka trosze, troszeczkę na jesień, więc bardzo możliwe, że sięgnę po nią jesienią, ale nie mówię. Możliwe, że szybciej dokończę to wyzwanie. Kolejna książka tej autorki, czyli Zakazany owoc i ta mnie bardzo, bardzo kusi. Może dlatego, że to jest najświeższa książka Jojo Moyes w mojej kolekcji. Też nie posiadam jednej książki Jojo Moyes, e, która Wam się gdzieś tutaj wyświetli teraz na ekranie, ponieważ ona też się będzie znajdowała na moim T B R-ze, no ale nie mam jej wersji na razie fizycznej, myślę, że ją dokupię i oczywiście przyjdę do Was z jej recenzją. Zakazany owoc, kolejna propozycja. Tutaj, tak jak mówię, lecimy dosyć szybko, później będę się troszeczkę bardziej rozpowiadała na temat innych książek. I uwaga, Kolory pawich piór. Wszystkie mają około pięćset, ponad pięćset stron, no więc nie są to takie też <laughs> małe książki, więc jest to delikatne wyzwanie. Tą książkę poleciła mi jedna z Was właśnie tutaj pod jakimś filmem na YouTubie, więc też ona mnie bardzo kusi. Jeżeli Wy polecacie, to jestem jeszcze bardziej ciekawa, żeby sięgać po te książki, więc jak którąś z mojego T B R-u czytaliście, to dajcie znać w komentarzu. Kolejna propozycja i chyba ostatnia. Tak, i ostatnia książka Jojo Moyes. Jeszcze tutaj musimy sobie dodać jedną, więc mamy już osiem książek z T B R-u, to są książki Jojo Moyes i mamy ostatni list do kochanka. Może tak Wam pokażę, bo widzę, że troszeczkę lampa odbija światło i nie do końca widać te okładki. E, mam je, mam ją w wersji kieszonkowej, pakiet. Ona ma niestety złamany grzbiet, ale to nic. Ją czytała moja siostra i nie bardzo jej się spodobała. Zobaczymy, jak będzie ze mną. E, mi ogólnie książki Jojo Moyes, ja mam taką troszeczkę relację hate-love, bo niektóre kocham i ubóstwiam, a niektórych po prostu nienawidzę i nie mogę wytrzymać, więc zobaczymy, jak będzie z tą propozycją i z tymi innymi. Więc pierwsze osiem książek już mamy wybrane, lecimy teraz z książkami, które były na moim T B R-ze w dalszym ciągu, ale nie zdążyłam ich przeczytać w tamtym roku. Ok, a więc lecimy, zaczynamy od książki, którą ja zaczęłam czytać i jestem nawet gdzieś w połowie, czyli W obronie syna, kryminał, bardzo mi się podobał. Porzuciłam tą książkę chyba dlatego, że zaczęłam czytać coś do recenzji i jakoś o niej zapomniałam. Nie zdążyłam jej doczytać w tamtym roku, więc na pewno po nią sięgnę jak najszybciej, żeby ją już skończyć. Mam ją gdzieś, czekajcie, na stronie około trzysetnej, więc naprawdę zaszłam już dosyć, dosyć daleko. Zgubiłam zakładkę, więc będę musiała dokładnie prawdopodobnie czy, szukać strony, ale ta książka mega mi się spodobała i chyba też jest film, a ja bardzo lubię, jak jest i książka, i film. Na razie czytam, później oczywiście oglądam, więc ona musiała się znaleźć na moim T B R-ze, ale jestem w połowie niej, więc chociaż tyle. Następnie, uwaga, mamy coś innego, czyli poradnik, stosunkowo cieniutki, bo nie ma on jakoś bardzo, bardzo dużo stron. Jak mniej myśleć? Myślę, że to jest dosyć taki znany tytuł. Ja ją również zaczęłam czytać, ale przeczytałam chyba pierwszy rozdział I ją porzuciłam, więc na pewno będę chciała ją dokończyć. Dla analizujących bez końca i wysoko wrażliwych wiem, że ona zgarnia takie średnie opinie, bo raczej nie jest to poradnik, a taka książka troszeczkę z różnymi definicjami. Zobaczymy, jak mi się spodoba, bo miałam chęć naprawdę na te jeszcze inne książki tej autorki. Zobaczymy, jak na razie jest ona na moim T B R-ze w dalszym ciągu, więc, więc będę starała się ją przeczytać. Myślę, że szybko mi to pójdzie. I ostatnia książka, która była na moim T B R-ze w tamtym roku i nie zdążyłam jej przeczytać, jest Moja wina od Mercedes Ron i ja już ją zaczęłam czytać, jestem już naprawdę daleko. To była moja pierwsza książka w tym roku, po którą sięgnęłam i zobaczcie, zostało mi już naprawdę niewiele. Tak mnie ona wciągnęła, jest tak wyśmienita. Myślę, że to będzie pierwsza książka w tym roku przeze mnie przeczytana oraz pierwsza oceniona na full gwiazdek, bo tak mi się podoba. Oczywiście mamy jeszcze dwie części tutaj, bo to jest trylogia. Serdecznie już Wam mogę polecić tą trylogię Winnych. Dopiero przeczytałam pierwszy tom, nawet nie cały. Dzisiaj planuję ją skończyć. Na pewno opowiem Wam o niej tutaj na kanale, ale już się cieszę, że zaczęłam ten rok od książki z mojego T B R-u, no bo ona była w sumie na tamten rok zaplanowana, ale nie miałam kiedy do niej usiąść, a teraz lecę przez nią po prostu tak i myślę, że dzisiaj ją skończę i przez kolejne dni skończę kilka kolejnych części, więc to odkładam na mój T B R, a w sumie nie odkładam, dobra, odkładam. Mamy moją winę, to musi być Twoja wina i teraz wyszedł film Twoja wina. Ja nie oglądałam ani Moja wina, ani Twoja wina filmu, dopiero po przeczytaniu książek będę się za to zabierała. Fajna. Bardzo ładne okładki mają te książki, mega mi się podoba styl pisarski tutaj autorki. Cudo, cudo, czytajcie, jeżeli jeszcze nie czytaliście. Wiem, że nawet nie skończyłam pierwszego tomu, ale już ona strasznie mi się podoba i jak lubicie młodzieżówki, jak lubicie na przykład Hell em, czy Students, coś takiego, chociaż ona bardziej jest podobna do Hell, chociaż ma trochę taką mieszankę. Między Hell a Students bym powiedziała, że to jest, że taka mieszanka troszeczkę. Serdecznie Wam polecam. Nie wiem, czy to jej nie urazi, jeżeli ją porównam do Hell, bo Hell jednak ma bardziej mroczny klimat. Tutaj aż takiego mrocznego klimatu nie ma. No i oczywiście Nasza wina również ląduje. Chyba jest najgrubsza ta książka z tych wszystkich. Również będę ją czytała i to jeszcze w styczniu, więc czekajcie na recenzję. Następnie chciałabym Wam pokazać książki, które zaczęłam w tamtym roku, ale z jakichś powodów ich nie skończyłam i jest kilka takich książek, na pewno będę je chciała dokończyć w tym roku i zacznijmy sobie od Hunting Adeline. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam nazwę. Od tych cegieł okropnych, wielkich. Ja zaczęłam czytać pierwszy tom, bo chciałam Wam je przeczytać na Halloween, ale że się nie wyrobiłam, to jakoś porzuciłam tą serię, ponieważ nie była ona dla mnie jakoś tak bardzo wtedy kusząca, kusiły mnie inne książki, ale teraz strasznie chciałabym ją dla Was skończyć, pomimo tego, że ona mi jakoś nie przypadła do gustu, bo jest full dziwna, jest strasznie dziwna. Nie wiem na razie skąd ten hype na tą książkę, może później się dowiem. Ja jestem w niej na stronie dwieście sześćdziesiątej czwartej.
I będę chciała dokończyć pierwszy tom oraz będę chciała dokończyć drugi tom. Ja, jak widzicie, je mam w tych pięknych wydaniach specjalnych, które są dla mnie obłędne i to są chyba najpiękniejsze wydania specjalne, jakie mam na półce, więc te wielkie cegły, jak widzicie, do tej pory były praktycznie same cegły tutaj na moim T B R-ze, więc to nie taki byle jaki T B R. Słuchajcie, te dwie książki, te dwie propozycje również daję na wózeczek i będę starała się je dla Was przeczytać. Kolejną książką, którą zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i nie skończyłam, jest Potęga Podświadomości w wersji tej pakiet małej. Ja mam przeczytanych tutaj chyba jakieś szesnaście stron, czytałam ją w podróży, ale później mi się odwidziało, zmęczyły mi się bardzo szybko oczy, ponieważ czytałam w nocy, więc stwierdziłam, że czemu nie w tym roku. Cienka, myślę, że dosyć spoko propozycja i już drugi taki troszeczkę poradnik na moim T B R-ze. Ja mam taką ciekawostkę, że ja zaczynałam od poradników, więc coś mi jeszcze z tego zostało, więc ta książka również trafi na mój T B R. I uwaga, rozpoczęta seria, której nie skończyłam, czyli Westwood Academy. Ja przeczytałam pierwszy tom. Po pierwszym tomie jakoś nie miałam ochoty na drugi, więc tą serię porzuciłam. Czytałam ją gdzieś początkiem, w pierwszej połowie tamtego roku, chyba, z tego co kojarzę, chyba że już w lipcu, coś takiego, gdzieś to były ciepłe miesiące. No i niestety porzuciłam tę serię. Chcę do niej w tym roku wrócić i przeczytać Maybe You i zobaczyć, czy ta książka do mnie trafi, czy nie, ponieważ pierwszy tom nie za bardzo do mnie trafił, oceniłam go chyba na trzy gwiazdki na pięć albo trzy i pół. Mam nadzieję, że z drugim tomem będzie lepiej, więc również spróbujemy, zobaczymy. Jak widzicie, jest tutaj też sporo młodzieżówek, więc tego też możecie się spodziewać w tym roku. I na końcu książki, które w sumie wybrałam z mojej biblioteczki. Nie zaczynałam ich, bardziej to są książki, które tak bardzo mnie kuszą, albo za które nie miałam kiedy się wziąć w tamtym roku, więc lecimy. I mam tutaj na przykład książkę od Emily Henry, Ludzie, których spotykamy na wakacjach, która mnie bardzo, bardzo kusiła tego lata, ale nie mogłam znaleźć na nią czasu. Myślę, że będzie ciekawa, chociaż wiem, że książki tej autorki zbierają różne opinie. Ja chciałabym bardzo przeczytać wszystkie książki tej autorki, zobaczyć, czy się z nią polubię, czy też nie. Więc tą książkę mam na swoim T B R-ze i jak możecie się domyślać, prawdopodobnie przeczytam ją w jakichś letnich miesiącach, więc gdzieś w takim okresie możecie jej wyczekiwać. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi, bo kusi mnie strasznie. Kolejna książka, którą wybrałam ze względu na to, że planuję dla Was jeden film, jeszcze nie zdradzam jaki, nie wiem jeszcze kiedy on się pojawi, nie wiem kiedy się za niego wezmę, ale z myślą o danym jednym filmie wzięłam sobie na T B R Zakochaliśmy się w nadziei. Wiem, że to jest bardzo ciężka książka, piękna okładka, to muszę tutaj przyznać jak najbardziej. Kusi mnie, jest na mojej półce już bardzo, bardzo długo i w końcu muszę ją przeczytać w tym roku, więc ta propozycja również pojawi się na moim T B R-ze. Myślę, że ona jest dobrze Wam znana, bo też była ona przez jakiś czas tak wysoko, dosyć mocno hypowana, e, więc ta propozycja, jak na nią patrzę teraz, to bym ją otwarła najchętniej i zaczęła czytać, ale wiem, że ona jest taka smutna, troszeczkę przygnębiająca, a mamy nowy rok i nie wiem, czy bym się chciała aż tak katować taką książką.
I kolejna książka, jeżeli zgadniecie, jaki film dla Was planuję, to piszcie w komentarzu. Kolejna książka właśnie z myślą o tym filmie e, i ogólnie, bo bardzo chciałam ją przeczytać, też mocno hypowana na, w bookmediach, na TikToku i tak dalej. Już taki grubasek, Zakochaliśmy się w nadziei, była troszeczkę cieńsza, musicie przyznać. E, też piękna okładka, jestem jej bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. Od Marii Lichoń jeszcze nic nie czytałam, więc myślę, że to będzie idealna okazja. No sami zobaczcie na tą okładkę. Wydawnictwo Mood Drive, piękne okładki robicie również, e, więc to jest kolejna propozycja. Jeżeli którąś z nich czytaliście, to komentarze są dla Was, tylko bez spoilerów, bardzo, bardzo Was proszę. E, możecie wyrazić swoją opinię o danych książkach. I następnie coś, co w sumie wzięłam z takiego powodu, że gdybym tego nie wzięła do T B R-u, to prawdopodobnie bym tej książki w życiu nie przeczytała. I w tamtym roku też miałam kilka takich książek. Niektóre mnie zawiodły, niektóre mi się w miarę podobały. A w tym roku wzięłam sobie Dom Ciszy. Tą książkę kiedyś kupiłam w jakimś antykwariacie, gdzie były losowe książki po sześć złotych i ona mi się trafiła. Chciałabym poznać tą historię, bo mam ją już chyba trzy lata na półce i po nią nie sięgnęłam, więc włożenie jej do wózeczka i e, zaliczenie do T B R-u myślę, że będzie dobrym pomysłem, by się zmotywować do jej przeczytania. Tak się ona prezentuje. No i za wiele Wam tutaj nie powiem, bo za wiele o niej oczywiście nie wiem. I kolejna tego typu książka, która leży mi na półce i w życiu bym jej prawdopodobnie nie przeczytała, gdyby nie T B R, to jest Niebko od Brygidy Helbig. Też kompletnie nie wiem, o co w niej chodzi. Wiem tylko, że ma białe kartki, więc jest to pewnie dosyć stare wydanie. Zobaczymy, spróbujemy, może to będzie coś innego. Nie wiem, nie wiem. Jeżeli czytaliście, to dajcie znać. Od wydawnictwa W A B. Jestem ciekawa, ale kiedy po nią sięgnę, nie mam bladego, zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że uda się w tym roku. Książka Colleen Hoover, czyli coś świeżego. W życiu nie czytałam książki tej autorki, żadnej, a bardzo chciałabym przeczytać wszystkie jej książki, bo też są mocno hypowane, są mocno polecane. Zobaczymy, czy ja również się polubię z e, piórem tej autorki. Okładka jest przepiękna i bardzo mnie zaciekawił opis, bo jest o dwóch siostrach, e, gdzie jedna z nich ma chłopaka, a ta druga siostra zakochuje się w tym chłopaku, więc jest to bardzo dziwny e, i taki dosyć kontrowersyjny temat. Jestem ciekawa, jak to tutaj ujęła Colleen Hoover i na pewno będę chciała dla Was ją przeczytać jak najszybciej, bo już mnie kusi. Ja ją kupiłam na targach w październiku, więc no kilka miesięcy już u mnie leży i za każdym razem jak na nią patrzę, to mam ochotę ją otworzyć i czytać. Kolejną książką jest Gdyby ocean nosił Twoje imię. Ja wiem, że większość z Was albo jakaś część z Was ma już tą książkę przeczytaną, ale że ja jestem w bookmediach od niedawna i ogólnie interesuję się książkami od całkiem niedawna, to jeszcze jej nie miałam okazji czytać, a bardzo bym chciała, bo sama okładka kusi. Bestsellerki mają tutaj patronat z tego, co widzę. Jestem ciekawa, wiem, że to też nie będzie najlżejsza książka, e, dlatego tym bardziej chcę ją przeczytać. E, No mega. Wyjątkowe książki sprawiają, że patrzysz na świat wokół siebie z nowej perspektywy, a to jest jedna z nich, uwielbiam ją. Tutaj mamy taką polecajkę. Jestem jej ciekawa i też mi będzie służyła do jednego z moich filmów, więc możecie zgadywać do jakiego. I uwaga, książka troszeczkę z innego gatunku. Mamy tutaj chyba romans historyczny albo ogólnie jakąś obyczajówkę historyczną. Dziewczyna z Berlina. Ja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeczytałam z mojego T B R-u Dziewczyna Lotnika i była taka w miarę okej, chociaż nie jestem do końca przekonana, czy to coś było dla mnie. Em, tutaj daję kolejną szansę i będę czytała Dziewczyna z Berlina. Już troszeczkę grubsza propozycja, również od wydawnictwa Filia oczywiście. No i co? Myślę, że to takie, myślę, że jest to książka idealna na taką jesień, e, deszczową, tak mi się wydaje, taki klimat. Jestem ciekawa, zobaczymy, daję szansę. Jeżeli ta mi się jakoś bardzo nie spodoba, to bardzo możliwe, że już nie będę wracała do tego typu książek, bo chyba nie do końca będzie to moja jakaś tam kategoria, ale zobaczymy, może akurat ta mnie uwiedzie, dam jej szansę. I to jest właśnie mój T B R na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, dwadzieścia pięć propozycji, na wózeczku dwadzieścia cztery, ponieważ jednej nie mam jeszcze u siebie, ale planuję jej zakup. Nie mogło tutaj zabraknąć mojego journala, e, więc jego też daję, no żeby był na wierzchu, bo okazało się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie zapisałam w nim kompletnie nic, e, tylko stronę tytułową i tyle, i przeleżał cały rok. W tym roku będę chciała go uzupełniać, możliwe, że Wam również pokażę, jak go uzupełniam i będziemy sobie to robić po prostu razem. Więc jego również tutaj wciskam. Już zaczęłam czytać pierwszą książkę z mojego T B R-u, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Piszcie mi w komentarzach, co Wy macie w planach przeczytać w tym roku, e, i jak tam u Was po Sylwestrze. Piszcie mi dosłownie wszystko. Czy czytaliście którąś z tych propozycji, co o niej sądzicie, czy Wam się podobała, czy nie. A ja Wam dziękuję serdecznie już za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie, prawdopodobnie za tydzień, jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Buziaki, pa pa!